Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych Volvo S60 drugiej generacji, produkowany od 2010 do 2018 roku. W 2013 auto przeszło facelifting, przedstawiciel segmentu D, oferowany jako czterodrzwiowy sedan. Długość samochodu to 462 cm, szerokość 186, wysokość 148, rozstaw osi 277 cm. Samochód był oferowany z sześciobiegową manualną oraz 6- i 8-biegową automatyczną skrzynią biegów. Konkurent takich aut jak Audi A4, Mercedes klasy C, Lexus IS, BMW serii 3. Samochód oferowany z kilkoma silnikami benzynowymi, jak i silnikami diesla, o których opowiem za chwilę. Następca pierwszej generacji Volvo S60, samochód dosyć kompaktowych rozmiarów, może się podobać do dzisiaj. Co do wnętrze, solidnie zmontowane, duża ilość systemów bezpieczeństwa. Dodatkowo poliftingowe wersje mają zmienione multimedia, także to wszystko jest jeszcze lepiej wygląda. Systemy bezpieczeństwa to Volvo przoduje w tym, zarówno systemy typu adaptacyjny tempomat, czy system wyhamowujący przed samochodem, czy przed pieszym, tutaj nie powinno to dziwić. Co do wnętrza, wnętrze dosyć przestronne, szczególnie z przodu, aczkolwiek tego miejsca niektórzy mogą narzekać także z przodu, że tego miejsca nie ma, powiedzmy, zbyt dużo. Ja w takim aucie <laughs> kilka razy jeździłem, siedziałem, powiem szczerze, że tego miejsca jest akurat w sam raz. Co do tyłu, tutaj też tego miejsca na nogi czy nad głową nie ma za dużo, aczkolwiek jest to średnia, powiedzmy, segmentowa, aczkolwiek niezbyt dużo. Co do bagażnika, też on nie jest zbyt duży. 380 litrów to tak naprawdę, no powiedziałbym nawet, że jest mały, bo w moim Loganie jest bagażnik ponad 500 litrów. 380 litrów bagażnika tutaj, jak oglądam na zdjęciach teraz, jest on jeszcze dosyć nieforemny, z taką podłogą. Boki tutaj. Także to nie jest zbyt dużo, także na to <laughs> powinniśmy zwrócić uwagę, jeżeli chcemy więcej bagażnika, to omówię też model V60, tamten bagażnik jest znacząco większy.
<clears throat> Wnętrze solidnie zmontowane z dobrych materiałów, wygodne fotele, komfortowe, deska rozdzielcza, tutaj wszystko jest dosyć solidnie zmontowane, dobre materiały wykończeniowe. Co do silników, tutaj tych silników był ogrom, można powiedzieć, bo <clears throat> poczynając od silników benzynowych T2, T3, T4, T5, T6, te silniki były omawiane w większości przeze mnie. Najmniejsza pojemność 1.5 turbo, tutaj ten silnik miał 122 konie, później były silniki 1.6 turbo 150 koni, 180 koni, no i dwulitrowe silniki tutaj o mocy od 180, 190 koni, 240, 245 koni, wersja T6. <clears throat> Tutaj tak naprawdę był galimatias też z oznaczeniami tych silników, bo często one są. Wersja T6, 3-litrowy rzędowy, szóstka, 304, 306 koni, w zależności od wersji. Były wersje Polestar jeszcze mocniejsze, o mocy nawet 350 koni do 367. Tak to wyglądało. Także każdy znajdzie coś dla siebie. Wersję AWD z napędem. Silniki wysokoprężne, najsłabszy silnik 1.6. Tutaj HDI to był silnik PSA Citroen Peugeot o mocy 116 koni, 115. Później były dwulitrowe diesle rzędowe D3, D4, D5. Tutaj w zależności od rocznika te silniki miały 4 albo 5 cylindrów. Tutaj był taki galimatias z tymi silnikami, także kupując powinniśmy sobie też dokładnie obejrzeć. 2.4 D5, no to znany silnik, też omawiany przeze mnie, pozostałe silniki także omawiane przeze mnie, łącznie z D4, D5 dwulitrowymi. Tutaj ta moc silnika od 160, od 130, 120 w wersji D2 poprzez 136, 150, 163, 181, 190 koni. No i mają najmocniejsze 2.4 D5 o mocy nawet tutaj 215, 225 koni mechanicznych. No i wersja tutaj dwulitrowa miała także 225 koni. Wszystkie te silniki były omówione przeze mnie, także ja tutaj nie będę omawiał samych silników. Co do spalania, benzyniaki mieszczą się w okolicach 8-7 litrów mniej więcej średnio, aczkolwiek najmocniejsze wersje dochodzą do 10 litrów. Na trasie może to być mniej, w mieście więcej. Diesle są dosyć oszczędne, bo średnie spalanie w okolicach nawet przy tym silniku 1.6 HDI ma nawet poniżej 5 litrów. Reszta silników w okolicach 5-6 litrów średnio powinna się mieścić. Co do zalet tutaj Volvo S60 drugiej generacji. Na pewno samochód bezpieczny, dobrze zmontowany, ciekawe wyposażenie w bogatych wersjach, dodatkowo dosyć bogate wyposażenie, także standardowe. Szeroka gama jednostek napędowych, zarówno diesla, jak i benzyniaków. Dosyć dobre wyciszenie tego auta. Niestety koszty serwisowania są dosyć drogie, aczkolwiek bezawaryjność jest dosyć dobra. Co do wad, tutaj na pewno dosyć małe wnętrze dla niektórych osób, mały bagażnik. Tutaj te rozmiary w środka tego samochodu nie są, <clears throat> powiedzmy, że są jedne z mniejszych w klasie. Także na to powinniśmy zwrócić uwagę. Co do awaryjności usterek, na pewno w przypadku diesli powinniśmy zwrócić uwagę na osprzęt, turbosprężarkę, dodatkowo filtr cząstek stałych, wtryskiwacze. Tutaj te auta mają przebiegi, mogą mieć powyżej 200-300 tysięcy i niestety te silniki już przy takich przebiegach ten osprzęt może być kompletnie do regeneracji, a to już są koszty nawet dochodzące do 10 tysięcy. Jeżeli nam się wszystko sypnie, to nawet i powyżej. Silniki tutaj na pewno trzeba zwrócić uwagę też na silniki pięciocylindrowe diesla. One nie mają jeszcze te dwulitrowe. Tutaj jest to też pomieszane. Tak naprawdę są wersje czterocylindrowe i pięciocylindrowe. Na to powinniśmy zwrócić uwagę. W przypadku benzyniaków te silniki raczej nie sprawiają problemów, ale problemem tutaj jest też eksploatacja tego auta. W większości te mocne wersje mogą być już wyeksploatowane. Co do takich innych wad, na pewno automatyczne skrzynie PowerShift oraz Geartronic. Często może być już tak, że przy przebiegu nawet mniejszym jak 150 czy 200 tysięcy będą wymagać regeneracji czy napraw hydrauliki, mechatroniki. Czy w przypadku skrzyń dwusprzęgłowych, Power Shift, tutaj sprzęgła. Wszystko zależy od wymian oleju, od dbania, aczkolwiek często jest tak, że jeżeli skrzynia nam szarpie, przeciąga biegi, <clears throat> w ogóle jakieś są problemy z elektroniką, no to już to nie zwiastuje, powiedzmy, raczej koszty i to dochodzące powyżej 10 tysięcy za kompletną regenerację. Nawet te koszty ostatnio wzrosły z tego, co czytałem, że często warsztaty już kasują po 12-15 tysięcy nawet za kompletną regenerację takiej skrzyni automatycznej. Co do zawieszenia, także tutaj się zdarzają zużycia metalowych, gumowych elementów, jakieś problemy czasami z elektroniką, z modułami sterującymi. Reszta raczej samochód jest dosyć bezawaryjny, aczkolwiek to też zależy od dbania. Co do cen, tak naprawdę ceny zaczynają się często już od około 30 tysięcy. Są to egzemplarze najstarsze, wyeksploatowane często, jeżeli samochody są poliftingowe, to te ceny dochodzą grubo powyżej 50-60 tysięcy. Nawet najmłodsze egzemplarze to ceny w okolicach 80, nawet i więcej tysięcy. Także wszystko zależy od przebiegu, od sporo aut jest także z krajowych, są wersje specjalne, tak jak cross country choćby. Zresztą tutaj wersji jest naprawdę sporo, bo Base, Kinetic, Momentum, Summum, Inscription, Polestar, R-Design. <clears throat> Tutaj te wersje się różnią zderzakami, wyposażeniem, wersjami nadwoziowymi, powiedzmy wykończeniowymi nadwozia, malowane doły zderzaków, listwy, także tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. W każdym razie samochód nie jest tani, jeżeli jest on zadbany, to ceny tych samochodów niestety są duże. Także to było na tyle odnośnie Volvo S60 drugiej generacji. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.